Jeszcze pierścionek z diamentem jej kupiłem. I to?
A nie przejmuj się, no. Ty byłeś tylko tam trybikiem.
Owinęła mnie wokół palca. Wykorzystała. Ech. Ale powiedz mi, Bolek, jedną rzecz. Skąd ty wiedziałeś o jej rodzicach?
A no wiedziałem od...
Ode mnie.
Marta?
Żaneta była bezwzględną karierowiczką, a mnie po bliższym poznaniu Bolka zrobiło się jej wszystkich żal. No i powiedziałam Bolkowi o dziecku Żanety, o jej rodzicach. Wiedziałam, gdzie mieszkają, niedaleko stąd. No ale nie sądziłam, że on pojedzie po nich. Przyszłam was przeprosić i w sumie się pożegnać.
Ale dlaczego ty tu w ogóle wróciłaś? No nie jesteś siostrą Żanety.
Nie, nie jestem. Jestem tylko aktorką. Wynajęli mnie do tego programu Siła Kobiet, wiecie, kobiety rządzą. Muszą poderwać faceta, którego wskaże im producentka, zaprowadzić go pod ołtarz, a potem porzucają po nocy poślubnej.
No dlaczego padło na mnie akurat?
Totalny przypadek. Ktoś zobaczył cię na targach rolniczych, no i poszło.
No nie wiem, ale to dlaczego ty nam o tym w ogóle teraz opowiadasz? Co, nie płacą ci, czy co?
Zakochałam się w twoim przyjacielu. Powiem szczerze, że zaskoczyło mnie to totalnie. Kiedy Bolek przyszedł do Żanety i powiedział, że widział jej filmik, musiałam go jakoś udobruchać. Wiem, że to głupie, ale poszłam z nim do łóżka, chociaż wcale mi się nie podobał. No i co to było? Prawdziwy ogień. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie przeżyłam, chociaż miałam wielu facetów. Po wszystkim zrobił mi śniadanie, zaczął opowiadać o sobie, no i zanim zauważyłam, byłam zakochana po uszy.
No, to widzę, że chociaż taka korzyść z tego całego zamieszania, że mój przyjaciel Bolesław znalazł sobie nową lubą.
Sam jesteś lubą.
<laughs> No.